Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy.
Koncert Ziutkowi na urodziny dotyczy Józefa Szczepańskiego. Jest organizowany przez Fundację Sztafeta ogromną, ogromnie ważną współpracą Muzeum Powstania Warszawskiego, dlatego jesteśmy tutaj. Tutaj odbędzie się koncert.
Bardzo szczęśliwy, że dożyję jeszcze czasów, kiedy <clears throat> ta twórczość mojego brata będzie, że tak powiem, szerzej zaprezentowana, bo to najwyższy czas.
Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra.
Jak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku za kraj, za honor nasz. Jak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, A
jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej.
A
Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy.
Kim był Ziutek?
Poetą, żołnierzem Armii Krajowej, powstańcem warszawskim. Gdy zginął, miał dwadzieścia dwa lata, czyli mniej więcej tyle, ile my dzisiaj mamy.
Gdyby ocalał, kończyłby teraz dziewięćdziesiąt lat.
Dziadobójca! Hej! Była to akcja, akcja nie lada. Trzeba było kropnąć starego dziada!
Jak mi zaproponowano jakby udział w tym projekcie, to sobie tak myślałem, że no dobra, ale to nie będą jakieś takie patetyczne utwory, prawda, o ojczyźnie i tak dalej. I ja to nie bardzo się tak czuję w tym, nie, w takim repertuarze, ale przeczytałem inne <laughs> i po prostu niektóre są no, idealne do takiej interpretacji tutaj, jaką wykonał zespół Trupia Czaszka. Więc y, y, świetne teksty niektóre, takie z humorem, z dystansem w ogóle, takie na luzie. To przecież to młody chłopak był wtedy, no to oni musieli jakoś, tak myślę, ci bohaterowie, prawda, na którzy, na których dzisiaj patrzymy jak na taki pomnik. Okazuje się, że to są tacy ludzie z krwi i kości, prawdziwe chłopaki, którzy chcą się z dziewczynami umawiać, ale nie mogą się umówić, bo mają akcję teraz. <laughs> A akcja, jak śpiewałem, to jak Ziutek napisał, akcja to jest fajna heca. No, człowiek na niej się podnieca.
Akcja!
Do mnie zadzwoniła Małgosia z zapytaniem, czy ja w, w, w czymś takim wezmę udział. Ja mówię, że oczywiście, jasne, że tak. Z drugiej strony do, dopiero później troszkę taka trema, bo w takim bardziej teatralnym projekcie praktycznie jest to mój pierwszy udział.
Wszyscy razem śpiewają! Może chwila życia wola! Każdy chłopaczek chce być ranny.
No i wieczorem, to godzina dziewiąta była, Ziutek Szczepański siadł do fortepianu, do tego grand piana w tym pokoju, w salonie na górze. Otoczyliśmy wszyscy ten bardzo duży fortepian i było nas tam blisko jego około dziesięciu osób. Ja stałem koło niego parę, pół metra może i Ziutek wtedy dostał inspirację I wymyślił tą, skomponował tą piosenkę Pałacyk Michla Żytnia Wola.
To był twój ostatni szturm, Rafale. Szliśmy z tobą, twoja wierna gromada, twoja pierwsza kampania szturmowa. Na twój rozkaz do zrywu gotowa. Cień za murów wnękami się skradał i P M-y błyskały zuchwale.
A po koncercie w Muzeum Powstania powstała płytka Wspomnij Ziutka. Potem były koncerty promujące płytę w Krakowie, Garwolinie, Otwocku. A teraz dwudziestego ósmego maja o godzinie dwudziestej w siedzibie Dziennikarzy Polskich, ulica Foksal trzy przez pięć w Warszawie odbędzie się koncert w innej odsłonie Wspomnij Ziutka akustycznie. Wystąpi Paweł Kukiz, Teatr Muzyczny od Czapy, a także towarzyszący muzycy Darek Budkiewicz z Depress, Piotrek Bajus, Mariusz Obijalski i Marcel Piszczorowicz.
Ja bym kazał ci wyjść z tych szeregów, żebyś przestał być świętym mordercą świętej sprawy piekielnym sposobem.
Zapraszamy na koncert!
Ja bym kazał ci być tylko sobą, zamiast broni do walki wziąć serce, twoje serce jaśniejsze od śniegu.